No i mamy oświetlony teren. No i słuchajcie, przyjrzyjmy się temu kołu kompresji. Wpadło do niego dość dużo drobiazgów. Jest naprawdę bardzo mocno pokaleczone, a dla porównania, zobaczcie, mamy tutaj inne koło kompresji, taka sama turbina, bo to będzie teraz siedziała ta. Zobaczcie, jak wygląda to kółko, bardzo piękne, no piękne, brudne to jest brudne, no ale nie jest pokaleczone, tak? To dla porównania mamy, tak? No i zobaczcie, wygląda to bardzo masakrycznie, nie? Groziło to zacięciem turbiny bądź jakąś eksplozją przy obrotach, bo już jest niewyważone, mogło je rozerwać. Mamy bardzo, bardzo poważną sytuację. Jak pokazałem na szorciku, tutaj jest yy, właśnie ten kanał dolotowy do turbiny z filtrów powietrza. No i jakiś magik zgasił już latarkę, poskładał to po prostu bardzo w paskudny sposób. Na silikon wklejone na chama, guma pół jest, pół nie ma. Kawałki takie właśnie przedostały się do turbiny. No i ten silnik tam udało mi się dowiedzieć, że czasami potrafił, potrafił pokuleć na wolnych obrotach, bo no, głównie to zdarzało się chyba, raz się zdarzyło dla klienta, że pokulał na wolnych obrotach. No i wiecie co? Wyciągnięcie tej turbiny to to nie jest lada gratka, bo tam troszeczkę trzeba się pomęczyć, no ale dojście nie jest jeszcze takie najgorsze. Ta rurka sobie wypadła sama z tego kanału dolotowego. No wygląda to dosyć paskudnie. Jeszcze co mi się rzuciło w oczy, czy to ładnie wygląda? Nie sądzę. Jest dosłownie spod palca wyciągnięte. Dekielek. No i mamy tu jeszcze kabelki. Takie piękne kabelki, kosteczki. Do czego one służą? Coś tutaj jest ciekawego, no dość ciekawy element jest tutaj zamontowany. Słuchajcie, zaraz pokażę Wam. To jest, co to jest? Sterownik świec żarowych. A ten sterownik świec żarowych, zobaczcie, był klejony, nie? Ja go otworzyłem, żeby pokazać Wam, co tu jest narobione. A tutaj jest sieczka, sieczka narobiona drutów miedzianych, naklejonych. Yy, między innymi może to być częściowo tak zrobione, ale pod jednym warunkiem, że to byłoby zalane czymś takim też. Ale, ale dlaczego zalane? Bo jeżeli któryś przewód cyna puści, Żeby się nie zwarło z tym po prostu głównym plusem, bo wtedy świeca żarowa będzie grzała do tej pory, aż ona się spali, albo po prostu kabel zacznie się robić czerwony. Czyli to jest bardzo niebezpieczne. Taka ingerencja w taki sterownik jest... Robią, naprawiają takie sterowniki, ale bym wolał to wykonanie, wykonanie tego wolałbym w inny sposób. Także sterownik pójdzie drugi. Postaramy się gdzieś jakąś tam używkę znaleźć. Zobaczcie, nawet pin już jest jak nadpalony głównego plusa. Widać, że jest ciemny, wypalony. Czyli ten sterownik moim zdaniem już życie zakończył. Pod spodem, nie, może inaczej jeszcze. Ten samochód przyjechał głównie na stukające zawieszenie z tyłu, gdzie tłumik, mocowanie tłumika opierało się o karoserię, trzeba było je podgiąć, stukanie z tyłu ustąpiło. Znalazłem jeszcze stukot z przodu na maglownicy, gdzie po prostu na paneweczce trzeba było to podkręcić i stukot na maglownicy też ustał. No i jeszcze taka jedna sprawa. Przyjechał samochód na tarczę z przodu. Zobaczcie, mamy założone nowe tarcze, poczyszczone prowadnice, nowe klocki, nowe tarcze, piasty poczyszczone. Samochód będzie jeździł bez problemu. Pokażę Wam, jak wyglądała stara tarcza. Wiecie co? Z wierzchu wygląda to nie najgorzej, ale od środka to wygląda bardzo źle. Naprawdę bardzo źle to wygląda. Zobaczcie, jak to wygląda. Siła hamowania była dość mocno ograniczona. Zobaczcie, jaki mamy tutaj odcinek hamowania. Okładzina jak przylegała do tarczy, a jak mamy tutaj, czyli bicie to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, skuteczność siły hamowania spadła na pewno gdzieś w okolicach trzydziestu do czterdziestu procent, czyli się robi niebezpiecznie. Jeszcze na pewno tutaj się przyglądnę do tylnych hamulców, ale one jeszcze tam i od środka, i od zewnątrz wyglądają, no już troszeczkę ranciku mają, ale myślę, że te, co są klocki założone, jeszcze powinien zjeździć bez problemu. No i powiedzcie, czy powinno być to tak składane i nie brane za to odpowiedzialności, bo to jest, nie wiem jak to nawet nazwać, to jest taki sabotaż. Jak ktoś kiedyś w Wormsy grał, to ala takie kamikadze, nie? Czy klient został narażony na koszta i na ewentualną eksplozję koła kompresji? Został narażony, bo te koło kompresji mogą się rozlecieć i dopiero wtedy jakby olej się dostał do układu, czyli wiadomo do komór spalania w takich ilościach, że po prostu tego silnika nie byłoby w stanie zatrzymać i czekać, aż któryś korbowód wyleci bokiem. To już jest naprawdę bardzo, bardzo duży sabotaż.
Występują na Allegro do tej rury zestawy naprawcze, czyli wystarczy to rurę wyrównać, czyli obciąć ją na równo i wsadzić zestaw naprawczy. Myślę, że bez problemu tam ten zestaw naprawczy się znajdzie na tym internecie. On nie kosztuje jakichś tam dużych pieniędzy. No my wzięliśmy taki troszeczkę bardziej rozbudowany, czyli kielich aluminiowy, który się wprasowuje tutaj w tą rurę. Nowa guma, a nie ta stara. Jeszcze to jest bardzo do, mocno nasycone w oleju, bo tam olej przedostawał się do... <clears throat> Może nie przedostawał się, a po prostu skapywał tam sobie dalej niżej. No i co jeszcze, te silniki mają taką dość, yy, może nie dość, tylko mają wadę konstrukcyjną. Tam pod spodem znajduje się chłodniczka oleju, na której o-ringi też trzeba wymieniać. W tym jeszcze silniku jest tam sucho, ale już z tamtej strony zaczęło się wilgotno robić. No i myślałem, że chłodniczka oleju. I niechcący się natknąłem na to, co to spowodowało uszczerbek zdrowia tego. Koszta są, bo są. Dobrze, że klient miał yy, drugą turbinę. No jak mi opisał, trochę nieprzyjemne go rzeczy spotkały związane właśnie z tym samochodem, bo pierwszy silnik się zapalił. Trochę tam było paskudnie się działo, ale już tych tematów nie rozciągajmy, żeby to po prostu jakoś tam, bo poprzedni mechanik wymienił silnik, nie, nie wymieniał silnika, była jakaś tam związana naprawa robiona z tym samochodem, jakimś sposobem ten silnik się zapalił niewiado- z niewiadomych przyczyn. Dobra, ma silnik wymieniony, ten jeździ, no ale nie dopuścimy do tego, żeby ten silnik uległ destrukcji poprzez takie prace. Czy myślicie, że taki człowiek powinien wykonywać zawód mechanika? Ja myślę, że raczej nie. To wygląda bardzo, bardzo źle. No i co? Przejdziemy do tych turbin jeszcze. Ta turbina już życie zakończyła. Mamy tutaj drugą. No na ośce jest troszeczkę luzu, ale jeszcze powinna pojeździć, bo to było z poprzedniego silnika. Czysto teoretycznie tam coś było wspomniane, że ona była regenerowana. Miejmy nadzieję, że została dobrze zrobiona i pojeździ, posłuży. Idzie tak, będziemy musieli poprzekładać mm, między innymi sterownik turbosprężarki. No i tam jeszcze, wiecie co, przy rozkręcaniu stało się kilka takich bardzo złych rzeczy. Między innymi, zobaczcie, się pourywały śruby. Całe szczęście, że to na tej turbinie. Tam jest, tam są gwinty czyste i będzie bez problemu to śmigało się, założy się, poprzykręca. No tutaj niestety pstryk, pstryk, śrubki się poukręcały. Pewnie były za miętkie wkręcone. No i się pozapiekały, żeby może były pewnie z większą twardością, to by było lepiej. <clears throat> No ale jest jak jest. A wy oglądajcie, bo tutaj mamy tych masę części jeszcze do poskładania.
Do poprzekładania z jednej turbiny do drugiej. Trochę no, rzeczy, czyli tam, jak mówiłem, sterownik i tam na pewno będę jeszcze gwinty czyścił, żeby ta turbina bez szwanku nam weszła. Uszczeleczki, tam wiadomo, te inne rzeczy. No to co, zapraszam Was na następne odcinki, bo tu coś jeszcze na pewno będziemy modzić, będę zaglądał, może coś jeszcze mądrego innego się znajdzie. S B C jeszcze działa. To bardzo dobrze, bo to są pięty achillesowe tych silników. No jak chodzą, to chodzą, jak nie mają przebiegów cofanych. I pompa już trzeciego resetu. No, że trzeci już reset przychodzi, ale ta jeszcze chyba raczej nie. No dobra. Oglądajcie następne odcinki, bo będzie na pewno jeszcze coś związanego z tym Mercedesem, także widzimy się. Trzymajcie się ciepło, zapraszam Was do oglądania. Dawajcie łapkę i dzwoneczek, bo to do tego kanału jest bardzo ważne, żeby go wspierać. Na pewno jeszcze takich więcej odcinków będzie. Także hej i miłego wieczorku.